Witam bardzo serdecznie na przekazie, kochani, weekendowym. Przekaz energetyczny na sobotę i na niedzielę, na szesnastego i siedemnastego września. Na sobotę, kochani, dla Was, moi kochani subskrybenci kanału MiMeRuna, dziękuję, że jesteście. W ostatnim czasie bardzo dużo Wam przybyło nam nowych osób. Witam wszystkich bardzo serdecznie, dziękuję za subskrypcję. Zapraszam na czytania, na przekazy na runę dnia, na runę urodzeniową. Zapraszam też, tam jest filmik na nowy rok numerologiczny do wyboru grupy, więc przeglądajcie na zakładce playlista, tam w zakładce dla subskrybentów są różne czytania, kochani, też bezterminowe, więc warto tam wejść, przejrzeć. Postaram się ich więcej wgrywać. Może będzie troszkę więcej czasu, więcej siły, więcej <laughs> energii z nowymi właśnie energiami, ale już to tyle, co chciałam powiedzieć na wstępie. A teraz zapraszam, kochani, na sobotę, na szesnastego mamy Urus, uziemianie, kochani, i jest wewnętrzna siła, kochani, w sobotę. Fajny czas na spędzanie czasu na zewnątrz. Pogoda zapowiada się obiecująca, więc warto byłoby z niej skorzystać, wyjść na zewnątrz, przebywać na świeżym powietrzu, bo z tego będziecie, będziemy czerpać właśnie siłę, siłę do mm, wyzdrowienia, do witalności, do pozbycia się niepokojów, kochani. Jeżeli rzeczywiście gdzieś jest jakiś niepokój w Was, kochani, martwicie się czymś, myśli biegają Wam po głowie, warto się wyciszyć, przemedytować, przemodlić, właśnie wyjść na zewnątrz, na świeże powietrze, czerpać stamtąd energię, zastanowić się, zaufać, przepracować, zrozumieć. I jeżeli dojdziecie do tego źródła tych lęków, to uda Wam się je pokonać, uda nam się je pokonać, tak, bo będzie na tyle tej wewnętrznej siły, optymizmu, kochani, że będzie pomyślność. Pozwólcie sobie na optymizm, na, bo, bo siły przyjdą. Siły przyjdą niespodziewanie.
Zostaniemy obdarowani wszelkimi możliwościami i warto wykorzystać te siły, te możliwości właśnie na pokonanie tych lęków, ale też na pozakończanie pewnych spraw, które jeszcze za nami się ciągną. Patrzcie, wchodzimy w nowy, weszliśmy w nowy rok numerologiczny, wchodzimy też, tak jak powiedziałam, w te lata i osobiste, i urodzeniowe. Każdy z nas zależy od wibracji, więc pozwólmy sobie na podokańczanie, na doprowadzenie tych wszystkich spraw do końca, żeby te marzenia, które były w którychś tam wcześniejszych latach zasiane, mogły, mogły zostać osiągnięte, doprowadzone do końca. To jest właściwie, jeśli chodzi o Uruz, on tutaj, ta, ta, ta runa mówi o tym, że my mamy szansę to zrobić, jeżeli spojrzymy optymistycznie, tak, znajdziemy źródło tych lęków, zrozumiemy i pokonamy ten lęk, pójdziemy do przodu, to przyjdzie ta witalność, przyjdzie to wyzdrowienie, przyjdzie ten wzrost, przyjdzie szczęście, bo uda się podokańczać te pewne rzeczy, a to przyniesie spełnienie. Spełnienie i, i jakby obfitość zarazem, tak? Będzie tutaj energia, która będzie wpływała, kochani, naprawczo na związki, ożywi uczucia, przyjdzie ozdrowienie, będzie większa siła witalna, będzie taka wzrastająca energia emocjonalna, szczęście tak naprawdę, dobre zdrówko. Będzie tutaj energia runy Uruz ułatwiała naukę. Będziemy właśnie tutaj czerpać tą przyjemność z przebywania na łonie natury. Kochani, no nie tylko czerpać tą tak przyjemność, ale też ładować, ładować tą swoją wewnętrzną siłę. Warto pamiętać o tym, żeby nie dać się wytrącić z równowagi, bo jeżeli uda się utrzymać tą równowagę właśnie poprzez tą medytację, poprzez właśnie znalezienie czasu i, i, i na wszystko tak naprawdę, zrównoważenie wszelkich, wszystkich sfer życia, to da nam nagrodę, tak? Da, da nam dobrą formę, zdrówko, szczęście i przyjdzie zmiana na lepsze. Także warto się na to otworzyć, być odważnym, czujnym, a jest szansa pokonać wszelkie słabości na drodze, kochani, do, do zrozumienia, do, do poznania. Szansa też, jeżeli będzie ta równowaga, będzie ta wewnętrzna siła, no to szansa na, na dostrzeżenie też nowych możliwości, ciekawych perspektyw, które mogą rozpocząć coś nowego w naszym życiu, tak? Bo jeżeli będziemy roztargani, będziemy myśleć o trudach, będziemy wracać do tego, co trudne, złe, będziemy mieli żal, będziemy mieli obawy, niepokój, no to nie pójdziemy dalej, nie, nie dostrzeżemy pewnych rzeczy, nie będziemy mieli tej odwagi. I tu warto skorzystać z tej energii runy Uras, Uruz, która Daje nam tą wewnętrzną siłę, pozwala nam dostrzec pewne rzeczy, tak? Pozwala nam na osiągnięcie tego szczęścia, pozwala nam na dokończenie pewnych rzeczy. Poprzez to, że daje nam siłę, daje nam to otwartość, daje nam to zrozumienie, tylko należałoby skorzystać z tej energii i zrozumieć, tak? Otworzyć się na to, przemedytować, wyczyścić ten umysł, złapać tą równowagę. A naprawdę jest szansa na pozbycie się tych niepokojów. Jest i przypływ sił fizycznych, i, i, i siły umysłu. No, słuchajcie, warto sobie zaplanować nawet i, i jakieś y, cięższe prace w tą sobotę, które wymagają y, wytężonej siły fizycznej, bo dacie radę, damy radę, bo mamy odpowiednią ilość sił fizycznych i uda się tą daną sprawę, daną sytuację, y, dany projekt, y, daną rzecz <laughs> zrealizować, którą sobie na tą y, sobotę, kochani, zaplanujemy. Kochani, Uruz ożywi, Uruz pomoże, doda sił, otworzy na nowe. <laughs> Tylko <laughs> pozwólmy sobie, a uda się i będziemy wieczorkiem cieszyć się pełnią szczęścia, zadowolenia, że udało się zrealizować, kochani, to, co sobie zaplanowaliśmy albo to, co odkładaliśmy. Także będzie fajnie, tylko że rozłóżcie sobie równomiernie tą siłę, nie? Żeby nie tak, że od rana pełnym, pełną parą już, a po południu nie będziecie mieli siły na nic i, i będzie zniechęcenie i, i znużenie i, i przepracowanie. Nie tak. Rozłożyć umiejętnie siły, pamiętać o umiarze, o celu, jaki sobie wyznaczyliście i rozłóżcie w czasie, korzystając właśnie przez dłuższy czas z tej energii, żeby się nie wyczerpać i pamiętać o tym, żeby też przebywać na świeżym powietrzu, jeżeli robicie coś w domku, w zamkniętym pomieszczeniu, żeby znaleźć tą równowagę, balans, żeby był czas na kawę, czas na wyjście na zewnątrz i też na tą pracę. O tym mówi Uruz, a jesteście w stanie osiągnąć to, co sobie zamierzyliście. Bardzo dobra <laughs> energia, kochani. No i w niedzielę mamy Ansuz. Ansuz, kochani, jest czwartą runą Futharku, jak wiecie. Też, kochani, jakby pomaga pokonywać lęki. Więc będziemy może mieli jakieś obawy, jakieś lęki w ten weekend. Będzie może taki właśnie poprzez te wszystkie zmiany, te nowe rzeczy, będziemy mieli obawy, będzie trudniej, tak, będzie dużo emocji w nas, dużo myśli w nas, więc tu Ansuz też jest runą, która pomaga w pokonywaniu tych lęków, kochani.
Będzie tutaj pomnażała siły duchowe. Możemy otrzymać coś, czego się najmniej spodziewamy. Może przyjść jakaś wiadomość, na którą czekaliśmy, a może właśnie okazać się, że będą jakieś spotkania, jakieś z jakimiś ludźmi lub poznamy kogoś, czy spotkamy kogoś, z kim się dawno nie widzieliśmy. Być może poznacie kogoś, czy poznamy kogoś do, do relacji, która jakby wpłynie na nasze całe przyszłe życie. Więc może przyjść dużo nowego poprzez właśnie jakby tutaj runa Ansuz będzie pomagała pokonywać lęki i tym samym będzie jakby kierowała nas na, na wejście w tą nową, nową drogę życia, niezależnie od sfery, jakiej to dotyczy. Kochani, problemy, jeśli jakieś macie, warto rozwiązać poprzez rozmowę, poprzez umiejętną argumentację. No, słuchajcie, jeżeli przyjdą jakieś wiadomości, przyjdą jakieś osoby, przyjdą związki, cokolwiek, to ma to szansę wprowadzić nas na całkiem nową drogę życia. Warto skorzystać, skorzystać z spotkań, z rozmów z innymi osobami, bo one będą wnosić bardzo wiele do, do naszego życia. Kochani, warto szukać znaków, otworzyć się na te znaki, które, które przyjdą, bo one też będą wiele pokazywać. Będzie to dzień taki wesoły, będziecie mieli ochotę śpiewać ze szczęścia. Tak naprawdę będziecie dostrzegać drobne rzeczy, będziecie się cieszyć z tych drobnych rzeczy, z tego, że żyjecie, że, że, że świat, który was otacza, jest pięknym, że żyjecie. Także warto, warto się na tą energię otworzyć, bo będzie, będzie taka radość wypływała z wnętrza. Pamiętajcie, że też rozmowa tutaj jest bardzo ważna, będzie też intuicja, będzie twórczość, będzie mądrość, będzie też i umiejętność dobrego wykorzystania tych, tych wszystkich zasobów, więc no, warto, warto, kochani, z tej energii skorzystać. Pamiętajcie tylko, żeby też otworzyć się na komunikację, żeby nie prowadzić tylko monologów, ale też pozwolić innym osobom na wypowiedzenie swojego zdania na dany temat, a więc dialog, dialog i dialog. Runa też mówi o cierpliwości, o otwartości, o porozumieniu, o, warto też gdzieś tam bardzo dobry czas też na to, żeby mówić o tym, co, co, co nam nie pasuje, czego pragniemy, co chcielibyśmy. Jest to runa komunikacji, jak wiecie, i bezpośredniości, i, i pod wpływem tej otwartości właśnie warto wykorzystać, warto uporządkować pewne rzeczy, warto porzucić też stare przyzwyczajenia, aby móc wejść w nowe, kochani. Także warto się odważyć, tak naprawdę powiedzieć to, co, co przeszkadza. Może ktoś nie ma świadomości, że, że, że gdzieś to, co gdzieś czyni, bardzo cię to irytuje, denerwuje. Warto o tym powiedzieć, a to spotka się ze zrozumieniem. Warto się otworzyć na tą twórczość, na tą, na tą mądrość. No, bardzo dobra energia. Ansuz mówi też o takiej wytrwałości w dążeniu do celu, więc jeżeli zabierzecie się za coś, to żeby do końca pozwolić sobie na, na dokończenie, tak? Tutaj Ansuz też będzie pomagała dobrać właściwe słowa, tak, ubrać te myśli, które będą z Was wypływać w odpowiednie słowa. Będzie to też, będziecie bardziej swobodniej się umieli wysłowić. Będzie szansa na komunikację, na rozmowy, tak, może ktoś otrzyma jakąś umowę, może będzie zdawał jakieś egzaminy, no to tutaj jak najbardziej pozytywnie warto się otworzyć, nie martwić, bo będzie pozytywne zdanie tych egzaminów. Możesz Ty przekazywać komuś jakieś wiadomości, może ktoś Tobie przekazywać wiadomości, one mogą bardzo wpłynąć na, na, na Twoje życie. I pamiętajcie, kochani, że warto mówić o tym, co boli, co nie pasuje, co jest trudne, co jest złe. Nie udawać. Ważne osoby spod znaku bliźniąt być może Będzie to istotna osoba, która dużo wniesie do waszego, do waszego życia. Ansuz jest siłą mądrości, kochani, takie otwarte drzwi do nauki, do sztuki, do wiary w samego siebie też, tak? Ale też i do pokonywania lęków i osiągnięcia tego tak naprawdę, na co y, pracowaliście. Jeżeli coś z gardełkiem, to też warto pracować z Ansuz, a ono da ukojenie. Więc y, taki przekaz. Y, przekaz, y, jeżeli mielibyśmy patrzeć całościowo, no to obie runy mówią o tym pokonywaniu, pokonywaniu lęku, więc warto się na to otworzyć, czerpać tą energię z ziemi, otworzyć się na komunikację, a wtedy łatwiej się te wszystkie sprawy pozałatwia. I jednorożce nadzieja, czternaście, jeden, cztery, pięć, kochani. I Uruz podkowa, tu akurat na tej y, karcie nie ma, ale na innych y, kartach, w innych taliach y, runa Uruz to też podkowa, <laughs> tak, też y, widnieje właśnie podkowa jako szczęście, jako powodzenie. A tutaj jednorożce mówią nam o nadziei. Spójrz innymi oczami, wykreuj zmiany, jakie cię czekają. Pokonaj swoje lęki, pójdź w to nowe, podokańczaj te stare rzeczy i otwórz się na nowe właśnie. Otwórz się na drugiego człowieka, powiedz, co cię boli, co ci nie pasuje, porozmawiaj, jeżeli jakaś sprawa dotyczy przepracowania czegoś, zamknięcia, żeby poprzez rozmowę, ustalenia pewnych rzeczy, otwórzcie się na to, a przyjdą, są motylki, transformacja, tęcza, powodzenie, nowe yy, zmiany, które nas czekają, kochani. I czekaj. Magiczne delfiny i syreny, nie śpiesz się teraz z działaniem. Czekaj na stosowną chwilę, aby uzyskać lepsze rezultaty. Może pewne sprawy właśnie wymagają jeszcze, żebyś pozyskał tą siłę i przedyskutował pewne rzeczy, przepracował i ruszył do przodu. I zobaczymy, co anioły, anioły Aurora. Wznosisz się w tej chwili wysoko, co może przestraszyć innych. Jednak nie obniżaj swoich lotów, wkrótce inni odważą się pójść za twoim przykładem. No i właśnie z takim przesłaniem, kochani, Was zostawiam. Przefajne energie na sobotę, pracowicie, olbrzymia siła fizyczna, warto ją wykorzystać, kochani, ale też i siła wewnętrzna. Skorzystajmy do zamknięcia innych spraw, pokon- pokonujmy swoje lęki, znajdźmy przyczynę tych lęków, I odważmy się podokańczać pewne rzeczy, żeby móc ruszyć naprzód. Pamiętajcie o dobrej komunikacji, otwartości na drugiego człowieka, docenianiu tych małych, pięknych rzeczy, a więc oczekujcie wiadomości ludzi, ale też i związków, przyjaźni, które zmienią Wasze życie na zawsze. Przepięknego weekendu, przepięknej pogody. MiMeRuna.